Szanowni Państwo, jesteśmy z Państwem obok klasztoru i kościołu Ojców Bernardynów, który został zbudowany w latach tysiąc sześćset do tysiąc sześćset trzydzieści i był twierdzą w przedpolu miasta Lwowa. Dookoła niego były obronne mury i wieże. Jedna z nich właśnie przebudowana na dzwonnicę kościelną w późniejszych czasach. Ten kościół od wieków, od czasów hetmana Żółkiewskiego i króla Jana Trzeciego Sobieskiego był świątynią polskiego rycerstwa, kościołem wojskowym, w którym zostały przez wieki umieszczone nieprzyjacielskie chorągwie i trofea wojenne. Właśnie w tym kościele wojsko rycerskie obrało swego czasu wodzem słynnego Jeremego Wiśniowieckiego i właśnie z tego kościoła chowano generała broni Tadeusza Rozwadowskiego.